Tak więc witajcie. Dzisiaj w powrocie do domu na rowerze. Zobaczymy, jak się uda nam tutaj wszystko ująć. Trochę tak będzie mi ciężko operować. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie ostatecznie. Coś tutaj takiego by się na rower przydało zamontować dla tej kamery, żeby elegancko wszystko było. Możemy też zbliżenie zrobić. Trochę drzewek. Dobra, troszeczkę mamy pod górkę. A najgorsze jest to, że przerzutki mam na drugiej ręce i nie mogę teraz zmienić, jak mam kamerę. No ale dobra. Jakoś będziemy wojować, żeby tutaj cały czas mieć ujęcie. Fakt, że przydałaby się trochę mniej ruchliwa droga, ale jak już dzisiaj pojechałem w tym kierunku, to ten kierunek musimy zwiedzić. No coś tam się ruszyło, czy to jakiś ptak, czy inne zwierzę w trawie. Mamy pole kukurydzy. No, a tak w ogóle, mając już kamerę, zacznę jakieś cykle o Słowianach, słowiańskich legendach. Więc będzie coraz więcej do oglądania na moim kanale. O, teraz mamy trochę z górki. Nie wiem tylko, jak tam wiatr w mikrofonie, ale to już wszystko sprawdzę później. Tutaj mamy nasz piękny zachód.
Ja myślałem, że będę trzymał trochę rękę niżej na kierownicy, ale teraz jak jadę, widzę, że nie za bardzo mi to by wychodziło, jeśli chodzi o jakość. Te drzewa w oddali na monitorku wyglądają jak kościół. Dobra, kolejna górka przed nami. Co prawda nieduża, no ale trzeba pod nią podjechać. Jakoś damy radę. A tutaj dalej oglądamy roślinności, kawałki ulicy. A co ma się do Słowian? Nas i naszych pradawnych przodków. Taka legenda słowiańska jeszcze opowiadana o, o tym, jak powstał świat i ludzie. Mówi o tym, jak to właśnie było dwóch bogów, jasny i ciemny, Weles i Perun lub Świętowit. Przyznam, że różnie to bywa w interpretowaniu. Huh. Dobra, mamy wreszcie znowu z górki, więc będzie ok. Możemy troszeczkę zbliżenia zrobić i tam na drugą stronę zobaczyć, co jest. O, troszeczkę jak na rowerze jednak z górki jadę. Wiatr tutaj wali. No ale sprawdzimy już jakość nagrania na miejscu, jak to ostatecznie będzie wyglądało. Chociaż do domku jeszcze kawałek. No ale dobra. Mogłem zwiększyć trochę tutaj tłumienie wiatru, bo nie jest chyba na maksa. Jest na pewno na większe tłumienie nastawiony, aczkolwiek maks nie jest ustawiony. No i musimy sprawdzić, jakie nam tu świszczenia. Słyszę bardzo dobrze świerszcze naokoło, naprawdę cudownie dzisiaj grają. Tu po łąkach jak jadę. Mam nadzieję, że to cykanie tych wszystkich świerszczy się tutaj nam ładnie nagra.
Tutaj mamy widoki po lewej takie. Troszeczkę niżej. Zaraz może nawet się zatrzymam na moment. Podzielimy ten filmik na przykład na dwie części. Bo tutaj teraz mamy mega podjazd pod górkę. Czy walczymy z górką? Walczymy z górką. A nawet dobrze byłem rozpędzony z tej poprzedniej. Jakoś tutaj damy radę podjechać. Chociaż mówię, przydałaby się przerzutka przynajmniej o jeden mniejsza. Muszę właśnie jeszcze pojechać nad jeziorka okularowe, ale to już nie dzisiaj. I wam wtedy pokażę tam różne gniazda bobrów i tego typu rzeczy. I przygotuję sobie wtedy jakoś lepiej, żeby opowiedzieć wam jakąś słowiańską legendę, mit czy coś tego typu. Dzisiaj mówię, jak to są jeszcze filmiki testowe. Dlatego proszę o wyrozumiałość. Też nie patrzę tutaj non stop na ekranik. Dlatego sobie później obejrzę wszystko, co tu nam się nagrało. Dobra, teraz mam taką dużą górkę, że nie będę tutaj pedałował, sobie spokojnie zjadę. Pokażę wam może też pałacyk. Zobaczę, jak po prostu będę koło niego śmigał. Jak to tutaj wyjdzie. Dobra. Tu wrócimy. Dobra. Mijamy tu wioskę i skręcamy, skręcamy. Troszeczkę tu na chodnik zjechałem. Ale będę miał lepszy widok na pałacyk. Tak tu może na moment.
Widzicie, tam była droga do pałacyku. Ale nie mam dzisiaj czasu, żeby już tam skręcać. Dlatego póki co nadal jedziemy. Może trochę do przodu, a nie tylko na boki.